Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale Obywatel Szuka Prawdy. Mamy aferę z limuzyną prezydencką za 2 miliony złotych. No, marka bardzo solidna, niemiecka oczywiście, ale zaprojektowana specjalnie pod ochronę najważniejszych osób w państwie. No i taką limuzynę zakupiono w Polsce dla prezydenta. Tylko ciekawostka jest taka, że to nie zakupił prezydent Nawrocki, tylko Służba Ochrony Państwa. Jeszcze przed wyborami zakupiła tę limuzynę. No i zrobił się teraz rajwan, że Nawrocki jeździ limuzyną, a my będziemy mieli drugi prąd.
Ja powiem tak, że dla mnie oczywiście no, ta limuzyna z prądem, chyba że jest na prąd, tak? To też dawałoby dużo do myślenia, gdzie by ten biedny prezydent później tą limuzyną by jechał, jak ona miałaby baterię na 400 km, gdyby był akurat w swoim Gdańsku, miał jechać do Zakopanego, to co 2 dni by jechał, tak? Albo może wtedy, kiedy byłoby gorąco, niekoniecznie włączałby klimatyzację, czy powiedzmy sobie no, do wycieraczki, tak? Żeby mu szybę przecierało w czasie deszczu. Pierwsza kwestia. Ja uważam, że bezspornie ci, którzy zrobili tą nagonkę, ten fake news, niech pokażą fakturę. Na fakturze jest data zakupu.
No właśnie.
I to jest klucz do zrozumienia, proszę Państwa, to zamyka całkowicie dyskusję. Ale zobaczcie, że po co ją się wywołało, tak? Po to, żeby znów robić naparzankę, żeby znów dwa plemiona ze sobą skłócić, jedni będą bronić, drudzy będą robić, drudzy będą oskarżać, ale chodzi mi o coś zupełnie innego, żeby w tych dwóch rzeczywistościach okazał się triumf prawdy. Pokażcie fakturę, kto mianował tego szefa Służby Ochrony Państwa SOP. No to jest jakaś decyzja, tak ktoś jest tym szefem. Czy to jest szef mianowany za poprzedniego rządu, czy za obecnego rządu? Dlaczego zakupiono takie auto, czy zakupiono je w formie przetargu, czy też wybrano sobie ofertę przetargową niemieckiego producenta, bo oni mają dobre wiatraki, dobre samochody, prawda? Dobre koleje, dobre statki, mają dobre wszystko. Nawet ostatnio słyszałem, że mają dobry węgiel proekologiczny, ten kamienny, który im bardziej służy, lepiej im produkuje prąd niż ekologiczne wiatraki, które chcą sprzedawać pewna firma na S, prawda, w Polsce. I tam jeden nawet z tych polityków Platformy był na takiej imprezie, na której się chwalił, że coś takiego zrobił. Uważam, że kłamanie w kwestii Karola Nawrockiego. I na przykład ktoś może mnie teraz oglądać i na przykład hejtować i już ma taki mur, nie, że bo on broni Nawrockiego. Nie, nie bronię pana Karola Nawrockiego, tylko stwierdzam, że pokażcie fakturę.
I jeżeli prezydent urzęduje od 6 sierpnia, a faktura będzie, nie wiem,
No, w maju.
w maju, tak, zakupiona, bo miał z nią jeździć pan,
Nie wydał.
który robi bardzo tanie toalety na przykład, buduje, tak, bardzo świetne aleje proekologiczne, skwerki, robi również ciekawe rzeczy, dotuje pewne urbanizacje, te, które mówią o tęczy, a nie są tęczą, to też jest dość ciekawe i on jest taki, wiesz, nowoczesny, tylko w tej nowoczesności brakuje mu jeszcze, żeby miał zamiast żony męża, to myślę, że spełniałby już wszystkie po prostu standardy.
Skwerki.
Jest to jedno wielkie oszustwo. Nie można w ten sposób niszczyć nie tylko prezydenta, ale jakiegokolwiek człowieka. Gdybyś ty kupił taką limuzynę, ja czy ktokolwiek z państwa i bym państwa znał, to nie wyciąga się takich argumentów, tego się nie robi, bo to jest po prostu niszczenie człowieka w myśl jakiejś zasady Goebbelsa. Kłamstwo wielokrotnie powtarzane stanie się prawdą i ludzie nie będą powtarzać tego, że powiedzmy sobie, że to jest fake, tylko rzeczywiście coś w tym musi być. A co jest prawdą o tym, że jest jakiś samochód, który naprawdę zakupiły służby mianowane przez rząd pana Donalda Tuska. Przypominam jego ulubione, wszystko, przecież on się szczycił w rozmowie z Giertychem, że jest Niemcem, tak? No taka jest rzeczywistość. To jest Niemiec, u którego w domu śpiewano kolędy w języku niemieckim, to mówiła jego kuzynka i to nie było żadną tajemnicą swojego czasu, jak o tym powiedział Kurski, to aż zawiesili, prawda, w prawach Prawa i Sprawiedliwości, a to się okazało faktem. Tego materiału kiedyś nie puścili w pewnej stacji 3 liter, która jest teraz przez kogoś tam wykupiona, więc to są fejki powtarzane i nie można czegoś takiego robić. Czy to będzie, czy by to był Nawrocki, czy by to był Trzaskowski i stworzono by takiego fejka, tego nikomu się nie robi. Nie wolno kłamać, nie wolno kłamstw powtarzać i nie wolno się cieszyć z tego, że komuś wyrządzono krzywdę, bo to jest po prostu bandytyzm w czystym wydaniu.
Myśmy się już przyzwyczaili do tego, że politycy kłamią i tak już przymykamy oko, ale w tym wypadku tej limuzyny to już jest podłość.
No tak, ale chodzi, wiesz, o to, że zobacz, no dlaczego? No, gdyby ten polityk naprawdę miał twarz, wziąłby sobie, zdjął z siebie immunitet, rezygnuje z niego, to można byłoby go pozwać do sądu, tak? A nie głosować, czy można mu zabrać, czy mu nie cofnąć immunitet, czy mu nie cofać, czy można, czy nie można. I dlatego on dobrze wie, że jest chroniony. A jeszcze mało tego, on jest chroniony przez cały układ medialny, układ prawniczy, który jest dobrze zarabia. No ja wiem, że prezydent też będzie otrzymywał, prawda, wynagrodzenie, ale naprawdę, no, No, na miłość boską nie można tak robić. Spór jest wpisany, ale kłóćcie się o fakty, o prawdę, a nie budować jakąś narrację na fake newsach. Tego się nie robi, tak się niszczy człowieka. Bez względu, zadajmy sobie pytanie, czy ten, kto tworzy takie informacje, czy on uważa Karola Nawrockiego za człowieka, tak? Czy tylko widzi w nim bezkrytyczną masę, którą trzeba uderzać, dlatego że ma na nazwisko Nawrocki. Tego nie robi się żadnemu człowiekowi, nie życzę nawet komuś, kto ma zupełnie odmienne poglądy ode mnie, bo tego się nie robi, to jest nieludzkie, to jest po prostu podłe, chamskie i tego się nie da opisać.
No i teraz spot leci Platformy Obywatelskiej, który pokazuje, że właśnie Nawrocki będzie teraz jeździł taką limuzyną, a my będziemy biedni, bo będziemy płacili dużo za prąd, ponieważ Nawrocki zawetował ustawę wiatrakową, a on powiedział, że wyciągnął z tej ustawy to, co dotyczy nas Polaków i kieruje do Sejmu, żeby rzeczywiście ten prąd był tańszy, natomiast nie będzie dotował lobbystów i firm, za którymi ci lobbyści stoją.
Oczywiście, zobacz, ale to jest wszystko ze sobą pięknie powiązane, ponieważ już na samym początku te treści, kiedy pani od Ministerstwa Klimatu, słynna pani, tam też o Siemensach, o różnych rzeczach gadała, o pewnych powiązaniach. Przecież te media polskie, nie mówię o polskojęzycznych, które mają obcy kapitał, one o tym mówiły, tak? Ale one są w mniejszości, bo przecież mamy tą strefę ustawę, która gwarantuje, że sobie każdy może przyjść z zachodu i wykupować sobie media, tak? Przecież Tusk kupił całą Polskę Press po zmianie władzy, tak? Jarosław Kaczyński nie wpadł na to, że jak się władza zmieni, to Polska Press będzie w rękach na przykład Platformy Obywatelskiej, będą pisać, co im się będzie żywnie podobało. Może jeszcze wpadnie na pomysł, że trzeba to sprzedać, bo będzie się to bardziej opłacało, bo wtedy będzie czytał w swoim ojczystym języku artykuły na przykład, tak? I dlatego to, co chciałem powiedzieć, bo to, co się robi, jest po prostu jedną wielką, no nie tyle pomyłką. Jest to po prostu chamstwem, znaczy innego słowa nie znajduję. Ten spot pokazuje nam jedną kluczową kwestię. Ja mam na tą kwestię tego, że ten samochód jest tak drogi, bardzo proste wyjście. Niech Donald Tusk ze swojej emerytury opłaci ten samochód. Przecież dostanie nieziemską emeryturę, pewnie pobory jako prezes Rady Ministrów pobiera. Wszyscy jego ministrowie, mówiliśmy to też w Obywatel Szuka Prawdy, ci, co zostali wyrugowani, dostanie
Pensję, mogliby się zrzucić.
Ale oni też dostali pensję za to. O tym nie mówi, a o tym powiedział, ile jego rząd kosztuje. Przecież to on, jeszcze raz, sam wprowadził przepisy, w spocie chcą przekonać, czyli przeciwników nie przekonają, ludzi myślących nie przekonają. Oni chcą utwierdzić takie osoby jak na przykład babcia Kasia, nie? I cała ta ekipa, że jednak jest on wszelkim złem, on to zaplanował, tylko jeszcze raz, to pokazanie faktury no, burzy całą narrację. No Tusk, skoro tak małą emeryturę ma jako były tak zwany prezydent Europy, no i za to zapłaci, tak? No stać go na to. I on wie dobrze, że może sobie na wiele pozwalać, bo jest niezależny totalnie finansowo. No, a w gruncie rzeczy Mówię jeszcze raz, jak to kiedyś ktoś wytłumaczył jego nazwisko, prawda, Tusk. Teraz usłyszysz same kłamstwa. No przepraszam, ale tak się nie robi. I to mówię jeszcze raz, jeżeli jest to spot partii politycznej, to znaczy, że ta cała partia tak samo myśli, tak? Że nie ma tam kogoś mądrego, kto powie, słuchajcie, to nie jest okej. I tu mi nie chodzi o to, że to jest prezydent popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, to nie był członkiem Prawa i Sprawiedliwości, tylko że nie bije się tak w ludzi. Bo jak się zmieni władza, to potem możemy takie same spoty widzieć zrobione przez Prawo i Sprawiedliwość.
Ale wtedy będą złe, bo teraz są dobre.
No tak. I wtedy wszystkie te DR, O czy inne media będą o tym pisać, jaki to jest skandal, jakie to jest złe. I właśnie o to chodzi. Tu jest powielona kwestia. Tusk uczy się dobrze na niemieckiej myśli, kłamstwo wielokrotnie powtarzane staje się prawdą. I co jeszcze mówił? I to jest komunistyczne myślenie. On nie wyrósł z komunizmu. Jego ekipa to są liberałowie, to są komuniści, no mentalnie tak. I to, co powiedział Antonio Gramsci, że powtarzanie jest najlepszą metodą utrwalania rzeczy w społeczeństwie. A kto dziś analizuje to, czy ten zakup to rzeczywiście był zrobiony za Nawrockiego, czy jeszcze za poprzedniego prezydenta kupił to SOP, tak? Mówię jeszcze raz, pokazanie faktury. Pokazanie faktury to jest jedno. Dwa, powiedzenie, kiedy to gremium, które zakupiło tą limuzynę, zostało powołane i przez kogo. I to nam zamyka całkowicie dyskusję.
A ciekawe jest też ciekawe jest tłumaczenie niektórych polityków. Grzegorz Napieralski w jednym z programów właśnie był poruszany ten problem tej limuzyny prezydenckiej. No i redaktor przedstawia sprawę, że przecież to nie kupował Nawrocki, że to nie kupowała ekipa Nawrockiego, tylko jeszcze ekipa Donalda Tuska, czyli SOP podlega pod teraz Kierwińskiego, prawda?
Tak.
No to odpowiedź Napieralskiego była taka, no ale przecież to Nawrocki będzie jeździł. I on nie przyjmuje do wiadomości, tak, było, chyba że ale przecież Nawrocki
Właśnie, ale oni chodzą do telewizji nie po to, że jak na przykład my sobie, oczywiście my nie mamy takich zasięgów jak ta telewizja w stanie likwidacji, tak, a to stanie za wszystko, tak, jest likwidowana od kilku lat, tak, czy też od półtora roku, to jest najmniej istotne, ale zauważ, że on tam przyszedł powtórzyć pewne rzeczy.
No tak, utrwalić.
On nie przyszedł tam toczyć spór, on przyszedł utrwalić pewne wiadomości. I chociaż redaktor, obiektywnie rzecz biorąc, którego zadaniem jest poszukiwanie prawdy i zrobił to dobrze, obojętnie w jakiejkolwiek stacji, nawet stacji trzech liter, tej takich żółto-niebieskich, gdyby to zrobił. Jeżeli jest rzeczywiście osobą, która poszukuje prawdy, on o tym powie, ale on tam przyszedł odegrać rolę, nie? To ja jakbym, nie wiem, grał Hamleta, czy grał, nie wiem, W Iliadzie, czy na przykład w Czterech Pancernych, na przykład Szarika. I na przykład przyszedłby mówić o psie i by szczekał. On na przykład mówi, że nie lubi jakichś tam pokarmów dla zwierząt, bo mają za mało, nie wiem, błonnika czy wołowiny. No nie, no po prostu przyszedł odegrać pewną rolę, argumenty racjonalne już dawno zginęły, czyli co to pokazuje, że on nie widzi w tym prezydencie żadnego człowieka, czyli on nie ma względem tej osoby żadnych uczuć, czyli to jest ktoś, to kiedyś to powiedział bardzo trafnie Mikołaj Bierdiajew, Napieralski to jest po prostu komunista. No taka jest prawda, jaki ma rodowód? No komunistyczny. To jest człowiek komuny, tak? I komunista nie może żyć bez wroga. Jeżeli nie ma tego wroga, to jego działanie traci etos, nie może jak działać, wobec tego co? Musi sobie wymyśleć. No to teraz mają wroga. Bijemy teraz w Nawrockiego. Dlaczego bijemy w Nawrockiego? Bo on nie kupił tego auta, tylko myśmy go kupili i musimy przekonać ludzi do tego, że to zrobił on, że kupił to w maju, mimo że nie był prezydentem, a kupiliśmy go, żeby Don Raffaello mógł podjechać sobie na Paradę Równości z jakimś transseksualnym aktywistą na przykład. Nie? W bagażniku może niekoniecznie, bo wtedy byłoby to naruszenie praw mniejszości jakowych i wszechobecnych. Może tam by miał tabliczki z zaimkami na przykład. Nie jeszcze dodatkowo. To jest skandal, tego się nie robi.